Cześć, witam Was w 10. i zarazem ostatnim odcinkiem z otwierania paczek Ninjago. Zapraszam. Tak jak pewnie niektórzy nie zapamiętali, dzisiaj zajmiemy się saszetką naklejek oraz 5 saszetkami kart, więc będzie ciekawie. No cóż, dzisiaj jest 24 grudnia, czyli Wigilia, także muszę się trochę sprężać, <laughs> także od razu zajmijmy się saszetką naklejek. Więc sprawdźmy, co mamy w środku. O, już widzę powtórkę. Z poprzedniego odcinka chyba nawet. Dobra, w każdym razie dzisiejsze numery to 88, kolejne to 45, 117, 107 oraz 193. O dobra, więc sprawdźmy, co znajduje się pod nimi. No okej, więc tutaj mamy z wężowatych tutaj Garmadona oraz Skylar oraz Sensei'a Wu. Tutaj mamy Scalesa, a nie, to chyba nie jest Scales, to jest jakiś wąż oraz Garmadon. Tutaj mamy tą Banshee, to powtórka jest na pewno, Nię oraz Jaya. Ok, więc teraz weźmy się za wklejanie. Ok. Więc zobaczmy, ile powtórek mam dzisiaj. Na pewno jedną co najmniej, albo dwie nawet. No więc tak, pierwszy numer to 45. Możliwe, że to już posiadam. Dokładnie. Także pierwsza powtórka zaliczona. Także może tutaj sobie odłożę. Dalej mamy numer 88. Czekajcie, może jeszcze trochę oddalę. Ok. 88. Tego możliwe, że nie mam. Tak, dokładnie. Ok. Kolejny numer to 107. 100 tutaj. No nie mam, no to mogę wklejać. Przedostatnie to 117. Tutaj, dobra. I tak a propos tego, to tutaj Garmadon ma bardzo blisko siebie oczy, a tutaj ma daleko, <laughs> także to jest coś dla mnie niezrozumiałego, no ale trudno. No i ostatnia naklejka to 193 i to prawdopodobnie już będzie powtórka.
Tak, dokładnie. No dobra, więc w tym ostatnim odcinku skończyłam z dwoma powtórkami. No cóż, mogło być gorzej. <laughs> Także mogłam mieć wszystkie powtórki, wszystkie 5, a nic nie wkleić, także fajnie, że chociaż 3 sobie wkleiłam w tym odcinku. Więc to jeszcze nie koniec, bo przyszła teraz pora na paczki kart. Zapraszam. Ok, więc mam tutaj dwie identyczne i jedną nieidentyczną, także przyjrzyjmy się najpierw tej. Już ją opisywałam, ale trudno. Mam tutaj Kaja, Chena, logo LEGO Ninjago Trading Card Game. Tutaj mamy jeden special kartę Garantiert. <laughs> Nie no, nie znam niemieckiego, sorry. Z tyłu mamy tutaj coś innego chyba niż w Polsce. Tak, bo w Polsce to wygląda tak. Tutaj mamy, się różnią te firmy. Także tam możecie sobie porównać. W każdym razie tutaj jeszcze mamy jakieś tam napisy, że 180 ileś tam i czegoś tam, 10, 10 czegoś tam i tak dalej. Że ta starsza seria. Więc chyba już mogę otwierać tą pierwszą i zaprezentować Wam karty. O, jak pięknie się otwiera. Wspaniale. Dobra, więc pierwsza saszetka już jest otwarta. I teraz tak, pierwsze. <laughs> No te karty są po niemiecku. Byłam na to przygotowana, ale miałam do końca nadzieję. Więc nie spróbuję tego przeczytać, nie ma bata. W każdym razie mamy tutaj tego łucznika. Tutaj mamy znaczek Lloyda, nie wiadomo czemu. Jeszcze tak wygląda z tyłu. Tak samo, także nie ma różnicy. Nindroid. O, tutaj przynajmniej się doczytam czegoś tam. Tutaj mamy kartę akcji. Tą kartę już mam. Tytanowy Smok oraz Team Nindroids. Drużyna Nindroidów po prostu. Bardzo fajna karta. O, tu jest ostrość chyba, <laughs> trudno, ale bardzo fajna karta. Więc tutaj jeszcze wam przelecę przez te karty, bo chyba nie wszystkie widzieliście dosyć dokładnie. Ok, więc to była pierwsza paczka. Teraz przechodzimy do drugiej, która wygląda tak. Mamy tutaj Moro oraz Lloyda. Z tyłu wygląda tak samo. Ok, więc otwieramy.
I w środku mamy generała Kozu. Tak wygląda. Dalej jest Kai. Jedna z fajniejszych grafik Kaja. Muszę przyznać, że mi się podoba. Karta akcji Shurikeny. Tutaj, aha, <laughs> odwrotnie. Tutaj jest ten czterogłowy smok. To jest karta pojazd chyba. No i tutaj mamy błyszczącego Moro. Także fajnie. Dobra, więc to była druga paczka. Teraz kolejna taka sama. Ok. I tutaj mamy złego zielonego ninja. Tutaj mamy Pytora. Karta akcji Kai. Nie wiem, co on robi. Dalej mamy tutaj bardzo fajną grafikę Lloyda i te znaczki. Wow! To jest coś po prostu pięknego! Ultra Call. Coś pięknego, mówię wam. Tak mi się podoba ta karta. Wspaniała normalnie. Ekstra. Dobra, więc mój faworyt dzisiaj. Ok. Teraz mam dwie paczki tutaj z taką grafiką, z Jayem oraz Nadakanem. Chyba dobrze powiedziałam, nie wiem. No i tak z tyłu. Jeszcze druga. Dobra, otwieramy. O! Ukazał mi się Pytor. Pytor biały. Tam poprzednio był fioletowy. Tutaj mamy Laszę. Chyba już mam nawet. Pojazd Smok Moro. Tutaj mamy Senseja. I Team Love Piraten. <laughs> To jest drużyna nie kosmicznych, tylko podniebnych piratów. Właśnie tak, podniebni piraci. Też całkiem nieźle, ale mój faworyt dzisiaj to to. Ok? I teraz przyszła pora na ostatnią paczkę. No pokazywałam już, także nie ma co się na tym dłużej rozwodzić, po prostu otwórzmy tą paczkę. Ok. I pierwsze, co mi się tutaj ukazuje, to Ming, czyli moja powtórka z naklejek. Tam pamiętam, że miałam Dobra, dalej mamy tutaj Kaja bardzo fajnego. KZX. Podoba mi się bardzo ta grafika. Shuriken. Ale nie wiem, co to znaczy Ace. Nie wiem, jakiś lodowy shuriken chyba. Elektromech mam już. I Miss Chen. I chyba go już mam, tak mi się wydaje. Cóż, zaraz sprawdzimy. Ok, więc teraz zajmijmy się powkładaniem tych wszystkich kart do mojego klasera. Ok, więc tak wygląda ten mój klaser. Tutaj mam te limitowane, tutaj mam te srebrne, także tutaj teraz będę to wkładać. Wiem, że ta karta nie jest limitowana, ale mi się bardzo podoba, więc wsadzę ją po prostu na pierwszej stronie, czemu nie? Ok, dalej mam dobrych gostków. Nie wiem, czy gdzieś tutaj będzie taka karta. Tutaj mam złych gości. Dobry gostek, dobra. Więc Kaja mogę tu włożyć. Okej, teraz znowu Kaj. Zły gostek, zły gostek, zły gostek, zły gostek, zły gostek, dobra. Więc teraz przechodzimy do złych gostków. Więc zły zielony ninja, Pytor, Lasza, niemiecka, polska. Także niemiecką dam pod tą polską. Znowu Pytor, Mink, ten łucznik, Nindroid. Teraz przechodzimy dalej, mamy Kozu. Ok. I jeszcze coś jest? Nie, dalej są pojazdy i karty akcji. Więc tutaj mam pojazdy, więc weźmy te pojazdy. Tutaj tytanowy smok, smok Moro, smok żywiołów. Czy coś widzicie w ogóle tu? Właśnie. Dalej, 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 dalej jest tutaj mech. Powtórka, więc ok. I teraz przejdźmy do akcji. Czyli tak. Shuriken.
Tutaj Sensei Wu. Coś takiego. Dalej jest tutaj Kai. Byłam przekonana, że ja to mam. Aha, mam. Lawina skalna, no właśnie. Ok. I ostatnie, czyli te shurikeny. Ok. Więc tak wygląda moja kolekcja. Jeszcze tutaj mam Nexo Knights, bo nie mam klasera do Nexo Knights. Tutaj mam jeszcze paczki. O i tak to wygląda. Więc to był mój klaser. Mam nadzieję, że wam się podobał. Tu jeszcze mam to. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Chyba nie był on aż tak długi, nie? I w ogóle mam nadzieję, że seria wam się podobała, bo dla mnie to była wielka przyjemność i satysfakcja, że znowu coś takiego robiłam, że codziennie tak nagrywki. I fajnie było. Czasami ledwo zdążyłam to zmontować, nagrać i tak dalej. No ale myślę, że było warto. Wam też się tak mniej więcej to podobało, mam nadzieję. Bo tak jakoś większość z was takich szczerych opinii prosto z mostu nie dawałam, no ale trudno. No więc mam nadzieję, że i ten odcinek wam się podobał, jak i cała seria. Więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! No i oczywiście wesołych świąt!